Na lubocheńskiej ziemi. Dzięki dofinansowaniu Urzędu Marszałkowskiego dostaliśmy pieniądze na realizację projektu pod tytułem Pięknie, aktywnie, zdrowo, rodzinnie. Z tego miejsca chciałabym przywitać radną Sejmiku Województwa Łódzkiego Ewę Wędrowską, która jest tutaj z nami wraz z małżonkiem, dyrektorem Centralnego Ośrodka Sportu w Spale Waldemarem Wędrowskim. Witam również kierownika w Tomaszowie Mazowieckim Waldemara Goskę, Szczepana Goskę.
Ale to jest Waldemar.
Słuchajcie, chciałabym również podziękować firmie Framet za usługi. Naprawdę dobrze się dziś nam stało, dobrze, że byliście z nami. Dziękuję również wszystkim policjantom z Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim, a szczególnie zastępcy komendanta, zastępcy naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego, panu Dariuszowi Kowalskiemu. Zapraszam panowie. Jeszcze może komendantem pan będzie przyszłościowo. Proszę Państwa, ja razem z mężem jesteśmy członkami Związku
Dużych Rodzin 3+, ale koła w Tomaszowie Mazowieckim. I tutaj te działania podejmowane z mojej strony w kierunku państwa koła, ale nie tylko, w kierunku rodzin, one jak gdyby naturalnie wynikają z samego faktu, że moje doświadczenia no, są takie jak państwa, że rodzina jest najważniejsza, że dzieci są przyszłością naszej ojczyzny. Dlatego bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę być z Państwem tutaj na tym rajdzie, na tym pikniku, bo tutaj Marta zapraszała mnie na wyjazd wakacyjny, ale akurat tak się złożyło, że nie mogliśmy skorzystać z mężem. Zresztą doszliśmy do wniosku, że nasze dzieci już są dorosłe, z nami nie pojadą, więc tylko my byśmy pojechali we dwoje, a lepiej, żeby może ktoś skorzystałby lepiej z tego pobytu i z tego wyjazdu i myślę, że tak było. Także bardzo dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że Państwo jeszcze wiele takich imprez będziecie organizować, żeby razem się poznawać, dobrze bawić i życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dla pani Marty, dla wszystkich organizatorów, dla całego koła. Więcej takich przedsięwzięć, więcej działalności, a my z racji KRUS-u czy z innych organizacji, jak tylko będziemy mogli, będziemy Was wspierać. I wszystkiego najlepszego. Powodzenia.
Zapomniałam o najważniejszym, że chciałabym podziękować wszystkim, którzy włączyli się w dzisiejszą organizację rajdu, wszystkim dziewczynom, które zostały tutaj na miejscu, wszystkim rodzinom z koła 3+, a szczególnie pani Kasi Przybyłek, która była od początku projektu i jest do końca. Dzięki, Kasia. Chciałam powiedzieć, że to jest najliczniejsza rodzina w naszym kole, a naprawdę dziewczyna bardzo aktywna. Wręczymy, nie?
Słuchajcie, to są takie małe koszuleczki. Tutaj fajne logo jest. Bądźcie bezpieczni, tutaj sponsorują KRUS, żebyście na wsi zawsze, nie tylko na wsi, ale na drogach byli bezpieczni. Słuchajcie, rodziców, wychowawców, tych opiekunów, wszystkich. Szybko rośniecie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Słuchajcie, kogoś była trochę za duża, to wymieńcie się. Chyba wszystkie jednakowe są. Dla tych większych troszeczkę. O. Co tam? Większy. Co tam? Dla ciebie przyjmie. Nie jest za duża? Zobacz.
Tak. Słuchajcie, nie liczyliśmy, że to aż tyle osób nas będzie, ale Pani Marcie jeszcze dołożymy tutaj różnych gadżetów, także.
Wróciliśmy właśnie z pierwszego rajdu rodzinnego po ziemi lubocheńskiej. Wszystko wyszło jak należy. Nie było żadnych przykrych niespodzianek, chociaż jechała z nami karetka pogotowia, OSP Lubochnia, 3 radiowozy policji z Wydziału Ruchu Drogowego, z Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Wszyscy uczestnicy rajdu, a było ich 100, spisali się bardzo dzielnie, mimo upału, który nam doskwierał przez całą drogę. Dzieci dały naprawdę radę. Dziękuję wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie pierwszego rodzinnego rajdu rowerowego. Dziękuję rodzinom wielodzietnym z Koła Dużych Rodzin 3+ w Lubochni. Dziękuję jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubochni, Framet, usługi pielęgniarskie, którzy całą drogę jechali za nas karetką pogotowia. Dziękuję również policjantom z Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Dziękuję również obsłudze medialnej Agnieszce z Format 3A, która dzielnie nas nagrywała na każdym kroku. Dziękuję również kierownikowi KRUS-u w Tomaszowie Mazowieckim za przybycie na naszą uroczystość i ofiarowanie nam drobnych upominków. Dziękuję również za przybycie dyrektorowi COS w Spale Waldemarowi Wędrowskiemu, a także naszej koleżance przewodniczącej Koła Dużych Rodzin 3+ Tomaszowa Mazowieckiego oraz radnej Sejmiku Wojewódzkiego Ewie Wędrowskiej, dzięki której ten rajd mógł dojść do skutku, gdyż dostaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego. Rajd został dofinansowany ze środków województwa łódzkiego w ramach projektu Pięknie, aktywnie, zdrowo rodzinnie. W ramach projektu zapraszamy jeszcze Państwa na warsztaty, może nie warsztaty, ale zajęcia zumby. Będą to zajęcia Zumba Kids i Zumba dla dorosłych w każdą środę w Ośrodku Kultury w Lubochni.
Właśnie zakończyliśmy, mam nadzieję, pierwszy rodzinny rajd rowerowy. Przejechaliśmy trasę 25 km. No, myślę, że trasa w sam raz, tak jak na trasę z dziećmi, bo mamy dzieci w różnym wieku, począwszy od maluszków po dzieci 16-letnie, 18-letnie. Było bardzo fajnie, myślę, że fajnie tak spędzić czas z dziećmi, z innymi rodzinami. Tak, dzieciom też się podobało. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, no i czekamy na <laughs> kolejny rok.
No i powiedz, czy ci się podobało?
Bardzo. Była długa droga, ale fajna. Świeciło słońce, było ciepło. Dostawaliśmy darmową wodę. Mieliśmy kamizelki odblaskowe. Z przodu i z tyłu policja, karetka była i straż. Czułem się bardzo bezpiecznie.